No cześć. Jak widzicie, troszkę zmieniamy to, jak będzie wyglądało w tym momencie nasz kanał i niestety teraz będziecie musieli oglądać mój pysk. Więc jeżeli komuś to nie pasuje, to gdzieś tam na dole jest przycisk subskrybuj. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Miejmy nadzieję, że to wypali, bo na razie nie jestem do końca przekonany, ale naprawdę już mi się nie chce nagrywać wszystkiego z offu, powtarzać non-stop tych samych tekstów. Teraz będę nagrywał na żywo i ewentualnie jakieś tam będziemy mieć jakieś dogrywki. Jest jeden plus w tym momencie, ponieważ widzicie moje usta, to jeżeli będę nawet mówił niewyraźnie, to będziecie w stanie z moich ust wyczytać, co chcę powiedzieć, co chcę wam przekazać. To będzie ciężka orka. Zacznijmy. Dzisiaj chyba jedno z najprostszych dań, jakie robiłem do tej pory. Dzisiaj pokażę wam, jak przygotować smash burgery, czyli takie burgery, gdzie... Czym się różnią od innych? Otóż są płaskie. Tak, to jest, to jest chyba to. Są po prostu płaskie. W sensie z wyglądu są płaskie, nie w smaku. Okej, sorry, to będzie ciężki dzień. Hmm. Chciałem wam teraz wytłumaczyć, jak wyglądają smash burgery, ale myślę, że będzie najlepsze, jeżeli wam pokażę po prostu, jak je zrobić. Wszystkie składniki, które będziemy potrzebować: mięso, ser, bułki i sos. Pokażę wam, jak zrobić sos. Aby zrobić sos na około cztery hamburgery, potrzebujemy dwie łyżki majonezu, dwie łyżki keczupu, jedna łyżeczka musztardy, drobno posiekany średni korniszon lub jeśli wolicie ogórek kiszony, odrobina sosu Worcestershire, Worcester, Worcestershire, Worcester, Worcestershire, szczyptę płatków chili, aby dodać odrobinę ostrości. Następnie wszystko razem mieszamy, doprawiamy jeszcze solą i pieprzem i nasz sos do hamburgerów jest gotowy. Kolejnym składnikiem jest mięso. Mięso wołowe. Wiadomo, że najlepsze byłoby kupić yy, na przykład kark wołowy i zmielić samemu. Natomiast my dzisiaj użyjemy takiego ze sklepu. I teraz tak. Ah. Nie. W smash burgerach chodzi o to, żeby były jak najbardziej wysmażone. Wyjątkowo nie celujemy w to, żeby nasze mięso było czerwone w środku. Chcemy je jak najbardziej przysmażyć, żeby na zewnątrz miało tą taką chrupiącą skórkę. I teraz pokażę Wam fajny protip, którego używam od jakiegoś czasu. Papier do pieczenia. Pokażę Wam, jak go wykorzystać. Jeden arkusz potniemy na cztery równe części. Natomiast drugi cały arkusz rozkładamy na desce, gdzie będziemy formować z naszego mięsa cztery równe kulki.
Tadam! Następnie bierzemy każdą kulkę po kolei i kładziemy je z powrotem na desce. Na górę dajemy nasze wcześniej przygotowane kawałki papieru. Bierzemy coś, co pozwoli nam zgnieść nasze burgery. W moim przypadku jest to deska do krojenia pizzy, która sprawdza się idealnie. Naciskamy i miażdżymy nasze burgery, aby powstał cieniutki mięsny placek. Postępujemy tak ze wszystkimi czterema. Na koniec solimy i bierzemy się za bułki. Nic odkrywczego tutaj nie zrobimy. Po prostu rozkrawamy je, a następnie kładziemy na blaszę i wkładamy do rozgrzanego wcześniej piekarnika z włączoną funkcją grilla, aby się troszkę zarumieniły. Wszystko przygotowane, więc bierzemy się za smażenie. Podchodzimy patelnię, musi być duża patelnia, odrobina oleju. Po około dwóch minutach przewracamy nasze burgery na drugą stronę. Następnie na górę kładziemy nasz ulubiony ser. Po kolejnych dwóch minutach wyłączamy gaz i przykrywamy patelnię naszą wielozadaniową deską do krojenia pizzy. Czekamy około minuty, aby nasz ser się roztopił. Czas na składanie naszego burgera. Jak widzicie, są to najszybsze i najprostsze burgery, jakie możecie zrobić w domu. Naprawdę polecam, bo do tego są mega smaczne. Dajcie znać w komentarzach, czy spróbowaliście i jak wam smakowały. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie, cześć! Dobra, jedziemy z tym, bo już jestem głodny. Jeśli podoba Ci się ten film, to zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz lub po prostu wciśnij łapę w górę. To naprawdę bardzo nam pomaga i pozwoli rozwijać nasz kanał w przyszłości. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.